For one
Dlatego, kto postrzega to życie jako krok milowy do większej możliwości,
who is seeing this life as a stepping stone for a larger possibility, for him there is no failure.
nie ma czegoś takiego jak porażka.
For one who is looking at the simple events of this life itself as the goal of life, for him there is failure and success.
Dlatego, kto widzi proste wydarzenia w życiu jako jego sens, istnieje porażka oraz sukces.
If you're just seeing this life as a stepping stone for a larger possibility,
Jeśli postrzegasz to życie tylko jako krok milowy do większych możliwości,
if you have a good deal,
jeśli masz dobre rozdanie, to wykorzystujesz je dla swojego dobrobytu.
you use that for your well-being. If you have a bad deal, you use that for your well-being.
Jeśli masz złe rozdanie, to wykorzystujesz je dla swojego dobrobytu.
The economy was on the boom, when every fool could be successful.
Kiedy gospodarka była na plusie, każdy głupiec mógł odnieść sukces.
No. It didn't take much.
Nie trzeba było wiele.
When the economy is on the boom, everybody gets carried.
Kiedy gospodarka jest na plusie, wszyscy są przez nią niesieni, prawda? Teraz jest kryzys gospodarczy.
Now there has been a meltdown. Now it takes something else to be successful.
Teraz potrzeba czegoś więcej, aby odnieść sukces.
So, when the economy was on the boom, you could have got a certain dispassion towards the money that's flowing in.
Kiedy gospodarka była w rozkwicie, mogłeś stać się obojętny wobec napływających pieniędzy.
Now the economy is down, the taps are all closed up.
Teraz, kiedy gospodarka jest w dołku, wszystkie kurki są zakręcone.
It's time to come meditate, walk in the mountains.
Przyszła pora medytować i chodzić po górach.
There's a lot of time.
Jest mnóstwo czasu.
There's a lot of time on your hands, isn't it?
Masz mnóstwo czasu dla siebie, prawda?
When there was money, it took away your time and life.
Gdy były pieniądze, zabierały twój czas i życie.
Now the taps are closed, lots of time, just the time.
Kurki są zakręcone, dużo czasu. To jest ten czas.
So it doesn't matter what the hell happens.
Nie ma znaczenia, co się wyprawia.
It doesn't matter what the hell happens with your life.
Nie ma znaczenia, co się dzieje w twoim życiu.
If you are seeing this life only as a stepping stone for a larger possibility, then whatever the situation, it is beautiful and very useful.
Jeśli widzisz to życie wyłącznie jako drogę do większej możliwości, wówczas niezależnie od sytuacji jest ono piękne i pożyteczne.
Very, very useful.
Bardzo, bardzo pożyteczne.
Once there was a farmer like you,
Kiedyś był sobie rolnik, ktoś jak ty.
who was tired of various natural factors ruling his quality of his
Rolnik zmęczony naturalnymi, różnorodnymi przyczynami, decydującymi o jakości jego plonów,
crop. So one day he called Shiva.
więc pewnego dnia wezwał Siwę.
It was a wild card entry.
To było igranie z ogniem.
So he found access.
Znalazł do niego dojście. I Siwa zapytał, o co chodzi?
And Shiva said, what?
Rolnik rzekł, jestem zmęczony
He said, I'm tired of all the natural nonsense happening.
tym całym nonsensem, który się dzieje.
Obviously, you are not a farmer.
Widać, że nie jesteś rolnikiem.
I know from history that you were a hunter.
Słyszałem, że byłeś myśliwym.
You were not a farmer.
Nie byłeś chłopem. Nie wiesz, co to praca na roli.
You don't know what it means to farm.
Dlaczego nie zostawisz natury w moich rękach?
Why don't you leave the nature in my hands? I'm a farmer.
To ja jestem rolnikiem.
I know when it should rain, I know when there should be sunlight, I know when there should be wind, I know what.
Wiem, kiedy ma padać deszcz, wiem, kiedy ma świecić słońce, wiem, kiedy ma wiać wiatr, wiem co i jak, wiem wszystko.
You don't know because you're just a hunter
Ty nie wiesz, bo jesteś zwykłym myśliwym.
and you're a crazy ascetic.
I szalonym ascetą.
You're definitely not a good farmer.
Zdecydowanie nie jesteś dobrym rolnikiem.
The wrong times it's raining, at wrong times things are happening.
O złej porze pada. Rzeczy dzieją się o złej porze.
You leave it.
Zostaw to mnie.
Shiva was one of those moods, he said, okay,
Siwa był w dobrym nastroju i powiedział dobrze.
nature.
Natura jest w twoich rękach.
Then the farmer planned his crop,
Wtedy rolnik zaplanował swoje zbiory.
planted
Posadził kukurydzę.
a maize crop, rain.
Deszcz.
Poke the land and see, okay, it's soaked up to 6 inches, stop.
Pogrzebał w ziemi i zobaczył. Dobra, jest nasiąknięta na 15 centymetrów, stop.
Then plow it, plant it, wait for 2 days, rain,
Następnie zaorał, posadził, poczekał 2 dni. Deszcz.
sunlight.
Słońce. Dzisiaj pracuję na polu, chmurka.
Today I'm working in the field, cloud. So everything just happened the way he wanted.
Wszystko działo się tak, jak chciał.
A beautiful maize crop came.
Kukurydza wydała piękny plon.
He was overjoyed, see,
Był zachwycony. Zobacz, jest dobrze.
it's good. Nature should be in farmers' hands.
Natura powinna być w rękach rolników. A później, gdy nadszedł czas żniw, chciał sprawdzić, bo żaden ptak nie przyleciał.
And then when the time to harvest came, he wanted to see, because none of the birds were coming. He was surprised, because that also he said, no birds, no birds.
Był tym zaskoczony, tak jak nakazał, żadnych ptaków. Żadnych ptaków. Potem sprawdził, że wszystko jest ładne, duże, ale żadnego ziarna nie było w środku.
Then he went and opened and saw nice, big, everything, but he opened and saw no grain inside.
Wtedy pomyślał, co się do cholery wyprawia?
He thought, what the hell is this?
Co zrobiłem źle?
What did I do wrong?
Nie mógł tego rozgryźć.
Then he couldn't figure out, because rain, water, sunshine, everything he managed properly.
Deszcz, woda, słońce, wszystkim zarządzał prawidłowo.
Then again he went back to Shiva.
A więc ponownie zwrócił się do Siwy.
But he was in this
Ale ten był w takim stanie.
He waited for many years for him to open his eyes.
Czekał przez wiele lat, aż ten otworzy oczy. Do tego czasu, wiesz, przez te wszystkie lata jego ziemia, rodzina, wszystko poszło do...
By the time all these many fields and family, everything went to,
Ale on pragnął znać odpowiedź.
he wanted to know the answer. What went wrong?
Co poszło nie tak? Przede wszystkim jest rolnikiem.
He's farmer first.
Gdy Siva otworzył oczy, zapytał go.
And when Shiva opened his eyes, he asked, I did everything right, but there is no grain.
Zrobiłem wszystko prawidłowo, ale nie ma ziarna. Czy zniszczyłeś moje zbiory?
Did you sabotage my crop?
Siva odpowiedział, obserwowałem.
Shiva said, I was watching.
Ty byłeś za sterami, więc nie chciałem się wtrącać.
You were in charge, so I didn't want to interfere.
Deszcz był wspaniały, słońce świeciło wspaniale, wszystko było w porządku.
The rain was great, the sunshine was great, everything was fine.
Ale zatrzymałeś wszelki wiatr.
But you stopped all the winds. I used to always send fierce winds which would threaten your crop.
Zawsze zsyłałem zaciekły wiatr, który zagrażał twoim plonom. Ale z powodu tego, że rośliny czuły się szarpane i zagrożone, zapuszczały korzenie głębiej w ziemię.
Because the plants felt pushed and threatened, they put their roots deeper into the earth. So grain happened.
Dlatego rosło ziarno.
Now you have great maize crop.
Teraz masz wspaniałe zbiory kukurydzy, bez kukurydzy.
No maize.
Zatem przeróżne sytuacje w twoim życiu
So, various situations in your life, either you can use it to make yourself stronger and better, or you can sit and cry.
możesz wykorzystać, by uczynić siebie silniejszym i lepszym. Albo możesz siedzieć i płakać.
This is the choice you have.
To jest wybór, który masz. Wszystko.
Everything.
Nie ma znaczenia, co się stanie.
It doesn't matter what happens. The most horrific event happened in your life, that also can be used for your growth and your well-being.
Najbardziej przerażające wydarzenie w życiu też może być wykorzystane dla twojego rozwoju i dobrostanu. Jeśli tylko widziałbyś wyraźnie małe sprawy w życiu.
If you had clearly seen the small events of your life.
Kiedy mówię małe sprawy, mam na myśli twój biznes, małżeństwo, twoje dzieci, wszystkie te wielkie rzeczy.
When I say small events, I mean your business, your marriage, your children, all those big things.
Wszystko to jedynie kamienie milowe.
All these things are just a stepping stone.
Nie jest to żadna nowość,
Is not new to you, because in this culture,
ponieważ w kulturze Indii wpajają to wam od wieków.
they put this into you for centuries, millenniums.
Tysiącleci mówią ci, w twoim życiu chodzi o mukti.
They told you your life is about mukti.
Twoje małżeństwo, twój biznes, życie społeczne to są tylko środki, by je osiągnąć.
Your marriage, your business, your social life, these are all just means to get there. Either you go with it or you go without it.
Albo z tym idziesz, albo idziesz bez tego.
For everybody it is.
Wyzwolenie to cel dla każdego. Jeśli idziesz sam, to idziesz sam.
If you can walk alone, you walk alone. You want party going with you,
Chcesz, żeby grupa poszła z tobą? Idziesz z grupą.
you walk with the party.
To twój wybór.
It's your choice.
Chcesz tam dotrzeć szybko?
You want to get there quick, you walk alone.
Idziesz sam. Jeśli chcesz urządzić sobie piknik po drodze, powoli.
You want to go there, having picnic on the way slowly, you go with people.
Idziesz z ludźmi.
Wybór jest twój, ale istotne jest, że cokolwiek robisz,
Choice is yours. But the important thing is whatever the hell you're doing, there's only one goal.
cel jest tylko jeden.
So if you have set this up, then all the events of life, everything is beneficial.
Więc jeśli to poukładałeś, wówczas wszystkie wydarzenia w życiu, wszystko jest korzystne.
The boom is beneficial, the meltdown is even more beneficial actually.
Boom jest korzystny, krach jest właściwie jeszcze korzystniejszy. Krach jest również ekologicznie bardzo korzystny.
It's also ecologically very good, you know, the meltdown.
Nie? Strach przed porażką.
So, the fear of failure.
Porażka jest wystarczająco zła.
Failure is bad enough. Fear is adding spice to it, isn't it?
Strach dodaje jej pikanterii, prawda? Sukces spotyka cię nie dlatego, że go pragniesz,
Success happens to you not because you desire it,
tylko dlatego, że na niego zapracowałeś.
because you earn it.
Każdy go pragnie.
Everybody desires it. It comes only if you're capable.
Przychodzi tylko wtedy, gdy jesteś zdolny, by go osiągnąć.